Wolny komputer znikąd? Czy wiesz, kiedy twój komputer wczoraj był normalny, a dziś wygląda jak cegła? To nie magia, zawsze kryje się za tym jakiś powód. W większości przypadków jest to kombinacja. Program działający w tle pochłania wszystko, dysk jest pełny lub używany w 100%, aktualizacja działa w ukryciu, wirus lub nawet jego część zaczyna się nie powieść. Pomysł jest prosty. Będziesz postępował ze mną w sposób przypominający listę kontrolną. Na każdym kroku eliminujemy możliwą przyczynę, dopóki nie znajdziemy tego, co spowalnia system Windows. Pierwszy szybki test, czy to tylko tymczasowa awaria? Zanim zaczniesz wszystko mieszać, wykonaj podstawy, które wiele osób pomija. Zamknij wszystkie możliwe programy. Zapisz to, co ważne. Uruchom ponownie komputer poprzez menu Start, nie tylko zamykaj pokrywę notebooka. Po ponownym włączeniu zauważ, czy zwalnia tylko podczas otwierania określonego programu? A może od początku wprowadzanie hasła jest powolne? Jeśli jest to tylko jeden program, problem prawdopodobnie leży w nim. Jeśli wszystko jest ciężkie, przyczyna jest głębsza i warto kontynuować kolejne kroki. Użyj menedżera zadań jako prześwietlenia systemu Windows. Zobaczmy teraz, kto kradnie zasoby maszyny. Pierwszy naciśnij Ctrl O Shift O Escape, aby otworzyć menedżera zadań. Drugie kliknij więcej szczegółów, jeśli pojawi się wersja uproszczona. Trzecie spójrz na kolumny procesor, pamięć i dysk. Ważne pytania. Czy na górze listy znajduje się program, który cały czas wykorzystuje prawie 100% procesora? Czy pamięć prawie zawsze jest bliska 90%? Czy kolumna dysk pozostaje na poziomie 100% nawet bez otwierania czegokolwiek? Jeśli pojawi się gra, przeglądarka lub inna aplikacja, którą rozpoznajesz, spróbuj zamknąć ją normalnie. Jeśli jest to coś, czego nie używasz i obciąża twój system, być może nadszedł czas, aby go odinstalować. Jeśli problemem jest coś w systemie, takie jak program antywirusowy, Windows Update, plik wykonywalny usługi ochrony przed złośliwym oprogramowaniem, lepiej w każdym razie tego nie wyłączać, najpierw zobacz następny krok. Aktualizacje, aplikacje antywirusowe i działające w tle. Komputer często zwalnia znikąd, ponieważ system Windows aktualizuje się w tle. Program antywirusowy przeprowadza pełne skanowanie. Niektóre programy w chmurze, OneDrive, Google Drive itp. Synchronizują kilka plików. Co zrobić? Jeśli widzisz usługa Windows Update lub coś podobnego zużywającego dużo dysku procesora, poczekaj chwilę, poczekaj, aż się zakończy. Sprawdź w programie antywirusowym, czy trwa skanowanie i jeśli to możliwe, zaplanuj je na czas, w którym nie korzystasz intensywnie z komputera. Te aplikacje w chmurze umożliwiają wstrzymanie synchronizacji. Jeśli wszystko się zawiesza, wstrzymaj, użyj komputera, a następnie wznów. Jeśli nawet po pewnym czasie nic takiego nie ustąpi, oznacza to, że nie jest to już tylko nudna aktualizacja, kontynuuj badanie. Dysk pełny lub przy 100% wykorzystaniu. Prawie pełny dysk sprawia, że Windows jest znacznie cięższy, szczególnie jeśli jest to nadal mechaniczny dysk HD. Co więcej, często zdarza się, że dysk jest używany w 100% ze względu na indeksowanie, program antywirusowy lub usługi systemowe. Praktyczne kroki. Pierwsze, otwórz eksplorator plików ten komputer i sprawdź, ile wolnego miejsca masz na dysku C.
Drugie, jeśli jest mniej niż 15-20 wolnego, wyczyść. Opróżnij kosz. Usuń ogromne pliki z plików do pobrania i filmów, których już nie potrzebujesz. Użyj narzędzia oczyszczanie dysku, wykrywanie pamięci, aby usunąć pliki tymczasowe. Jeśli menedżer zadań przez długi czas pokazuje 100% dysku, nawet jeśli nic nie jest otwarte. Odinstaluj programy, których nigdy nie używasz. Upewnij się, że nie są zainstalowane jednocześnie dwa programy antywirusowe. Na komputerach ze starym dyskiem HD może to oznaczać jego zmęczenie lub awarię, a dysk SSD zwykle rozwiązuje większość problemów. Programy uruchamiane razem z systemem Windows. Kolejny klasyczny złoczyńca, mnóstwo rzeczy otwierających się samoistnie po włączeniu komputera. Aby to zobaczyć. Pierwsze, otwórz ponownie menedżera zadań. Drugie, przejdź do zakładki uruchamianie. Trzecie, wyłącz wszystko, co nie musi otwierać się w systemie Windows, klienci gier, programy uruchamiające, aktualizacje oprogramowania itp. Nie wyłączaj elementów, których nie rozpoznajesz i które pojawiają się w systemie lub programie antywirusowym. Skoncentruj się na oczywistościach, rzeczach, o których wiesz, że używasz ich tylko czasami. Skanuj w poszukiwaniu wirusów, oprogramowania reklamowego i innych najeźdźców. Jeśli twój komputer nagle zwalnia, zaczyna otwierać dziwne okna lub pojawiają się programy, których instalacji nie pamiętasz, podejrzewaj złośliwe oprogramowanie. Zrób to tak. Otwórz zabezpieczenia systemu Windows i uruchom pełne skanowanie. Jeśli masz zainstalowany inny niezawodny program antywirusowy, przeprowadź skanowanie również jego. Odinstaluj paski narzędzi, cudowne optymalizatory i wszelkie podejrzane programy, które pojawiły się ostatnio. Po usunięciu tych rzeczy uruchom ponownie i sprawdź, czy wydajność się poprawi. Ciepło, kurz i zużyte części. Notebook bardzo się nagrzewa, wentylator zawsze pracuje na maksimum i klawiatura się nagrzewa to oznaki, że procesor może zmniejszać prędkość, aby uniknąć spalenia, co powoduje spowolnienie wszystkiego. Możesz? Używaj notebooka na twardej powierzchni, stół, nigdy na łóżku lub sofie. Ostrożnie oczyść otwory wentylacyjne za pomocą miękkiej szczotki lub sprężonego powietrza. Jeśli komputer stacjonarny był używany przez lata, rozważ zlecenie jego czyszczenia wewnętrznego przez osobę, która rozumie. Jeśli twój komputer jest gorący i powolny nawet w stanie spoczynku, jest to ostrzeżenie, że warto dokładniej sprawdzić sprzęt. Kiedy warto dokonać aktualizacji lub poprosić o pomoc. Są chwile, kiedy zrobiłeś to wszystko, a komputer nadal cierpi. Istnieją dwie możliwości. Limit sprzętowy, za mało pamięci w stosunku do tego, czego używasz dzisiaj, zbyt stary HD lub zbyt prosty procesor. Aktualizacja do dysku SSD i większej ilości pamięci RAM zwykle przekształca stare maszyny w jak największym stopniu. Poważniejszy problem, dziwne dźwięki dochodzące z HD, ciągłe błędy, awarie nawet po sformatowaniu. Co więcej, czasami ostatnia aktualizacja systemu zawiera błąd powodujący spadek wydajności. Jeśli zauważyłeś, że po aktualizacji Windowsa wszystko się pogorszyło, warto sprawdzić, czy jest dostępna nowsza wersja naprawiająca ten błąd lub w ostateczności porozmawiać z technikiem w sprawie powrotu do poprzedniej wersji. Jeśli nic, co tu widzieliśmy, nie rozwiąże problemu, warto oddać komputer osobie, która może przetestować pamięć, dysk, inne komponenty za pomocą określonych narzędzi. A jeśli i to nie pomoże, istnieje rozwiązanie, które działa w 100% przypadków. Wyrzuć go do kosza i kup nowy.